Cześć, tu Madzia i witajcie już w ostatnim odcinku z serii Ori and the Blind Forest. Yy, nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, w każdym razie wydaje mi się, że on będzie ostatni, bowiem yy, zostały nam tylko trzy przejścia, tu, tu i tutaj, no i później tu i z tego, co mi pisaliście, to wiem, że opuścimy Górę Horu. Yy, I to właśnie będzie zakończenie. Więc dobra, może bez zbędnego tutaj gadania. Ja się tutaj trochę przetransportuję. Właśnie tam. Tu, tu, tu. Teraz, bo tu chyba lawa jest. O. Dobra, poszło. Może się zapiszmy tu. Tutaj wejdźmy. Uuu. Nie no, będziemy na skałkę. Wow, wow, wow. Nie w lawę! Kto mi to zniszczył? No dzięki, patafianie. Dobra, zdążysz? Ale... Kto laser mi tu wymyślił? Dobra, wchódź. Może uda nam się zapisać tu na dole. Czekajcie, jak ta trasa wygląda? Potem tędy będziemy musieli... Myśmy się dotąd dostali i tu się zaczynają lasery. Hmm. Ja tego za kolorowo tu nie widzę, no ale okej. A ty glucie skąd tu? Ała, ała, no. Dobra, już się spal. To będzie dość ciężkie do przejścia, coś mi mówi. Gdzież w lawę? Mógłbyś jeszcze raz? No proszę! Przy samiutkiej lawie, no wiecie co? Jak? No! Patrzcie, jakie to podłe było. Wredne, podłe i niedobre.
No masakra tu jakaś dzisiaj jest. Nie no, słów mi brakuje na tą grę na sam koniec. Żeby tu się szło gdzieś zapisać, to byłoby git. Spadaj. Wow, tu się zapiszę w końcu. Bezpieczne miejsce. Wow, ale masakra jakaś. Aha, i tu jest, dobra. Jeszcze miejmy na uwadze, że musimy tamtędy wrócić. Na jakiś filmik coś? Okej, kolejne cieknące miejsce zaklejone. Gra zapisana, super. Więc może się nawet cieszę. O, ty nie zdechłeś? Wow, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Dobra, udało się. To była masakra, ale się udało. O, widzę, że im dalej, tym gorzej. To teraz sobie skoczmy tu. Stąd chyba byłoby też dość prosto. No nie wiem, zaraz zobaczymy, gdzie nas wyniesie. Może tu próbujmy. O, tutaj mamy odnowienie życia. To pięknie. Aha, i tutaj jest od razu wejście. Sobie tu możemy spaść. O, powiedzmy, że tu się zapiszę. Mamy przejść tu, czy mamy dojść tu? Tam na dole jest zamknięte chyba. Albo to się nam otworzy później. Tak, to, to widocznie się później otworzy. Dobra, sejwik się tu przyda.
Możesz tam się utopić. Teraz mi się wydaje, że zróbmy sobie tak. O, mamy kuleczkę. A, i tutaj sobie tak zatkam. Nie, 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 nie! Nie tu! Nie tu, nie tu! O, to będzie jakaś masakra. Jeszcze tu jest, dobra. <laughs> Nie! Dobra, wiem, wiem jak to zrobić. Puść! Nie! Nie w dół. Wow. Wow, ludzie, nawet wy nie wiecie, jak mi teraz serce wali. Wow, to była masakra. Czekajcie, ja się zapiszę, ja tam muszę wrócić, bo tam było jeszcze przejście na dół. Wow. Nie, no to, to było... To było straszne. Mam nadzieję, że tam jest coś wartego pójścia. Ała, a dlaczego? A, tu jeszcze jest do ubicia. A widzicie? Jeszcze raz? Więc to nie chodziło, żeby tylko jednego klina wbić, tam trzeba bić dwa. O, ale nie, serio, takie emocje tam były. Ej! No to już było brzydkie. Czekajcie, tam jest jeszcze kuleczka, ja ją sobie chcę zebrać. Po prostu dla zasady, nie? Nie, ale to masakryczny dzisiaj jakiś odcinek jest. Nie to chciałam. Wyłaź stąd, wyłaź stąd, Ori, i <laughs> kończmy tą zabawę. Teraz tu. Ja bym sobie stosunkowo chyba wolała na górę wrócić, wiecie? No weź spadaj. Mam rozumieć, że tu, tu. Dobra, zasejwujmy się.
Nie wiem, dlaczego ja to zrobiłam, ale tak, tak wyszło mi, że to będzie dobre. A dobra, już mam kombinację, jak to zrobić. Tak, najpierw sobie się tego pozbędę. Tu się zasejwię. No. I on ma mnie już gdzieś, na to wychodzi. Przynajmniej mam taką cichutką nadzieję. O, będziemy się kuleczkami bawić. To mam rozumieć, że leci tak, od góry. Chodź tak. Super. No weź to złap, ja się boję za blisko podejść, no jak nie patrzeć poniekąd, tu jest lawa, prawda? Nie do końca to miałam na myśli. Dobrze, że nie zrobiło tego w drugą stronę i ja tam nie wpadłam. Jest achievement, słuchajcie, żeby... No, no, no. Wpadło. Żeby, słuchajcie, rolować kuleczkę. E, właśnie pięć razy chyba do góry. Dobrze, stąd to zrób. W ogóle tu jest jakaś dźwignia. No możesz tam? A, że ja chyba tędy mogę przewieźć tu i tam. Bęcnąć, to chodź. Nie spadniesz? Dobra, super. O, kulek, jak ja dawno kulkę widziałam. Ja tak uwielbiałam je zawsze rozbijać. A, i tu ostatni. Mam nadzieję, że ostatni. No i teraz ten dół będziemy mogli tam sobie zahaczyć. No, bo tu mamy wszystko. W sumie tam jest kulka, tędy możemy jeszcze jakąś kulkę wziąć.
Wiecie co, ja tamtej kulki nie potrzebuję tak naprawdę. Więc sobie odpuśćmy. O Boże, a ten już się zrobił. Czekajcie, bo tu coś jest, to ja sobie tam zeszła. Ale tylko kuleczka. No cóż. Jezu, coś mi zatrzeszczało parszywie. Tu się zapiszmy. Aha, i teraz tu chyba możemy już sobie spokojnie połazić, bo boki, jak widzicie, mamy porobione. To sobie po prostu spadywnijmy. Tak, kulek, dzięki. Teraz sobie tam wal. O, mamy tłuczka. Dwóch tłuczków. Spadaj gdzieś tam. Możesz tłuczek do tego tłuczka? To możecie się pacnąć. Boże, piąty punkt. A ja wcześniej tak się męczyłam z, z tamtymi. To coś jest? Nie, tu nic nie ma. Nie, no był tłuczek przed chwilą, nie? Tu twierdzę, że warto się zapisać. Tutaj wychodzi na to, że byłam. A tu jest żyguli. Więcej żygulów. Czy ja mam ubić żyguli? Tak, ja chyba miałam ich ubić. Dobrze, to miejsce jest bezpieczne. Tam musi coś być, nie? Ha, widzicie? Tak jak w ostatnim odcinku mówiłam, ta gra nauczyła tego, że tam, gdzie się nie spodziewasz, że coś jest, na pewno coś jest. Dobra, dopiszmy się tu. Teraz w tę mańkę. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Wiedziałam, że to jest ten jeden procent. Albo tu. Nieważne, ja, ja nie wracam.
Jeszcze jedno wejście? No w. Gdzie my jesteśmy? Ja tu nie mogę mapy włączyć. Nie, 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 ty tam się nie pchaj. Czyli zrobiliśmy już całość. No i jeszcze Kuro, dzięki. I co ja mam przed nim? Wow, wow, wow! Nie, nie w lawę! Boże, to jest, to jest ostatnia... ten, fight ucieczka. Oczywiście ja po drodze się nie będę mogła nigdzie zapisywać, prawda? Wow, nie lawa, nie, czemu to się leci? Wow, jaka masakra. Nie, nie lawa. Wow, gdzie ja mam... Nie, nie!
Nie mówcie, że on nie żyje. No, naprawdę tyle razy, co ja tu umarłam. Ja wam to wycięłam, bo na to nie było co patrzeć, ale nie, no nie mówcie, że on umarł teraz. Jezu, żyje. Ori żyje. No, naprawdę, to była jakaś masakra. Jak ja na początku, słuchajcie. <coughs> Cieszę się, że żyje. Ale słuchajcie, dokończę tylko swoją myśl. Jak ja na początku była pierwsza ta ucieczka z drzewem, z wodą, dla mnie to już było trudne. Potem wszystko było no, tak naprawdę spoko, łatwe. To nie było jakieś skomplikowane, ale tutaj to była masakra. Ani się waż! Nie! Proszę mnie postawić na ziemi w tej sekundzie! Ale... Ale postawić, nie zabijać. Na ru. Jezu, nie chociaż temu się nic nie stanie. O, ja mogę chodzić, okej. Nakrzycz na Kuro, że Ori skrzywdził. No, a teraz ci się przypomniało, jak to się dzieci straciło, tak?
No, ostatnie jajko też zostało. Tak, napraw, co popsułeś. No, czyli Kuro poświęcił swoje życie, by naprawić własne błędy. O, jak ślicznie. Jejku, jak na wiosnę. I Ori żyje. No, jest Łeberek z Naru. Dzisiaj nie wiem, jak Łeberek tak naprawdę się nazywa. O, jaki ładny obrazek mają. Mogę z nim chodzić? Nie. O, i mamy jajko Naru. Oj, nie Naru, tylko Kuro. Okej, to byłoby na tyle w tej serii. E, powiem wam... Dobra, od razu powiem wam ocenę. Moja ocena to jest jedenaście na dziesięć. Muzyka, grafika, sama fabuła, wszystko jest mega przekozackie. Nie czepiam się nawet w niektórych lokacji, że są mega przewalone i trudne, chociażby dzisiejsze zakończenie, no naprawdę dało mi popalić. Ja, ja w pewnym momencie aż mi dłonie ścierpły, tak się skupiałam, żeby to przejść. Sami zauważyliście, że aż nic kompletnie nie mówiłam, tylko po to, żeby się skupić i dać radę. Bo no teraz już nie sprawdzę, ile razy zginęłam.
Ale zginęłam no, na pewno z piętnaście razy minimum. Więc y, wszystko jest naprawdę przekozackie. Co mi się podoba, jest jeden poziom trudności dla wszystkich. Nie ma ustawiania y, poziomu trudności, z tego co pamiętam. Może się i mylę. Y, w każdym razie y, świetny jest y, sam motyw rozwoju postaci, gdzie dostajemy różne umiejętności, y, zbieranie punktów. No, sama muzyka, teraz ta muzyka, co w tle leci, jest przeboska. No. W dodatku pytaliście się gdzieś tam w komentarzach, widziałam, się przewijała kwestia, czy będzie druga część. Ja widziałam, że są prace nad D L C, że D L C ma być mniej więcej rozbudowane tak samo jak cała ta gra. Więc jeżeli to D L C kiedyś wyjdzie, ja je nagram. Może nie od razu, nie dzień po premierze czy coś, bo ja wiadomo mam inne serie. Więc jak wtedy jakaś inna mi się seria zakończy, to na pewno ruszę D L C. I mam nadzieję, że nie będzie zwalone tak jak w niektórych grach. Weźmy na przykład Lucjusza. Jedynka była boska, dwójka to był taki gniot, że po godzinie wyłączyłam. Więc na serię z tego nawet nie ma co liczyć. A tutaj liczę, że będzie kolejna przekozacka y, część z mega muzyką, grafiką, z fabułą, ze wszystkim. No, tutaj w ogóle sam ten taki, tak jakby, nie wiem, otoczka takiej przyjaźni, miłości, pomocy innym, bo przecież tutaj Ori ratuje ten cały las, żeby inni mogli w nim mieszkać, żeby było spoko, super i w ogóle, nie? Tutaj Naru pomaga, przecież Naru przecież oddał ostatni owoc Oriemu na samym początku, tylko żeby Ori przetrwał. Tutaj przecież Weberek na początku działał przeciwko nam, on ukradł tą y, żyłę światła, czy wodną, chyba to była żyła wodna. On to przecież zabrał. Potem jak spadła na niego skała i myśmy mu pomogli, to on nie musiał nam tego dać, mógł to jeszcze capnąć i uciec dalej z tym. Nie. Nawrócił się i nam to oddał, yy, czyli przeszedł na tą dobrą stronę. Przecież później yy, pomagał też i Naru. Teraz na sam koniec razem z Naru tutaj przyszli. No, co prawda czarnym charakterem było Kuro, gdzie nam tutaj dość krwi napsuło i w ogóle, ale jak widzimy na koniec również się nawróciło, poświęciło własne życie, żeby ocalić Ori, który był dobry, żeby cały las przetrwał, bo to też pewnie kwestia tego, że zobaczył, że jego ostatnie jajko też może zginąć przez to, co on złego narobił. O, pozdrowienia dla Błażeja Zawadzkiego, jakiś Polak w test menadżerze pracuje. O, i Mariusz, i Kamil, pozdrawiam wszystkich. <laughs> Nieważne. W każdym razie E, tak, e, wielki naprawdę szacunek i ukłon dla twórców gry. Ja liczę, że wyjdzie to D L C, o którym gdzieś kiedyś czytałam i będę mogła w nie zagrać, bo to jest druga przekozacka gra, w którą zagrałam w dwa tysiące piętnastym roku. Pierwsze było Śledztwo za grobu, drugie było to. No jeszcze w tamtym roku były pomniejsze gierki typu Kapturek czy E, Never Alone, ale to przebiło wszystko i długością, muzyką, wszystkim. Naprawdę gra mnie ujęła, zachwyciła i jest przeboska, przekozacka. Polecam każdemu, kto lubi zręcznościówki, bo e, kilka osób widziałam, jak próbowało siąść do tego, żeby cokolwiek spróbować i po prostu był od razu z miejsca dead, więc nie wszyscy się do tej gry nadają, ale dla osoby, które lubią zręcznościówki, jak najbardziej polecam. Gra, no, no świetna, ja, ja ją mogę wychwalać cały czas. No, na pewno kiedyś do tej gry jeszcze e, powrócę prywatnie, bo chcę wszystkie achievementy zrobić. Oczywiście na achievement z e, zerową śmiercią i z brakiem użycia jakichkolwiek skilli punktów się nie pisze, ale jeszcze kiedyś sobie tą grę przejdę. No i oczywiście oczekuję na D L C. A na razie dzięki Wam serdecznie, że byliście ze mną w tej serii, że również radziliście mi, że dzięki Wam, Waszym wskazówkom było mi prościej to wszystko przejść. No i mam nadzieję, że seria Wam się podobała. A na razie dziękuję Wam serdecznie, zapraszam Was na inne serie na moim kanale i widzimy się w innych odcinkach. Trzymajcie się, no i cześć!